Pijalni wód uzdrowiska Latoszyn strój odbyło się pierwsze spotkanie mistrzów. Na wydarzenie zaproszono wspaniałych gości, wybitnych sportowców pochodzących lub blisko związanych z gminą Dębica. No, taka mini można powiedzieć gala latoszyńska, dla, dla, po prostu można powiedzieć dla podniesienia tej rangi tego po prostu tych, tych ludzi, którzy zadeklarowali się po prostu promować Latoszyn, są związani tutaj z, z nami, nie tylko. Już od dawna można powiedzieć, także cieszymy się, że możemy ich tutaj uhonorować, że krzewią tą, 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 ten sport. Są takim bardzo pozytywnym przykładem dla innych, dla pozostałych, że jednak można, że da się, że można wyjść z małej miejscowości i osiągnąć sukcesy. Chcemy docenić byłych sportowców oraz obecnych, podziękować im za włożony wkład w promocję nie tylko gminy Dębica, miasta Dębica oraz całej Polski, bo wiadomo, że większość z tych osób dzisiaj zaproszonych występowała na arenach międzynarodowych, czy to Mistrzostwa Świata, czy Europy. W pijalni wód nie mogło zabraknąć Józefa Lipienia, zapaśnika w stylu klasycznym, dziewięciokrotnego mistrza Polski. Prócz złotego medalu mistrzostw świata był jeszcze dwukrotnie srebrnym medalistą mistrzostw świata. Czy takie spotkania jak tutaj organizowane z byłymi i obecnymi gwiazdami sportu są potrzebne? Są potrzebne, bo to ściąga młodzież, bo dowiadują się, że się odbywa coś takiego, i, i, i później można coś rozkręcać. A tak to wszystko siedzi i w te komputery patrzy, i, i w te komórki. Jaka jest przyszłość sportu zapasów w Dębicy? Kiepsko to widzę. Przyznam się szczerze, że, że gdzieś, gdzieś się to wszystko załamało, bo ja się wycofałem, Korzeń się wycofał i, i tak to młodzież się wzięła za trening i okazało się, że nie zdali egzaminu. Swą obecnością zaszczycił także Tomasz Puzon, pochodzący z Dębicy, sześciokrotny medalista Międzynarodowych Mistrzostw Ameryk Karate. Zdobył wiele nagród i tytułów, a ostatnio złoty medal Światowych Mistrzostw Osaka w Japonii w kategorii Masters. Pierwsze kroki, i w ogóle całe moje <laughs> życie karate zaczęło się tu w Dębicy, w Dębickim Klubie Kyokushin Karate. Po tych górkach, których tutaj jesteśmy dookoła, dlatego jestem z Wolicy, to jest dosłownie parę metrów od Latoszyna. Więc no, po tych górkach tutaj trenowałem. Często nawet mówili o mnie, że jakiś ninja biega machanonczakiem, To było za, za młodych czasów. Więc tym bardziej to cieszy 30 parę lat pracy. 30 parę lat wyrzeczeń, no i cały świat zjeździłem. Po różnych turniejach, ale jednak Japonia, i to jest kolebka karate, kolebka Kyokushin. Wygrać tam. Tym bardziej po drodze miałem trzech Japończyków. W Japonii nie jest tak łatwo wygrać, nawet jak się jest dobrym. Także ściany pomagają zawsze Japończykom. Tym razem się udało. Wiedziałem, że to jest mój dzień, mój moment i muszę go wykorzystać. Jak nie teraz, to już chyba nigdy. I dzięki Bogu to wszystko się udało. Za pośrednictwem naszej anteny Tomasz Puzon-Yamaki skierował słowa dla młodych osób zajmujących się sztukami walk. Sport to, jest, to są wyżyczenia, to jest ciężka praca, dążenie i niepoddawanie się. Nie da się teraz. Tak jak to pokazują nam i uważam to za fałsz w różnych tych galach frykowych i tych różnych innych, że sporta szczególnie sztuki walki to jest taka prosta sprawa, że można za przeproszeniem pić imprezowe cały tydzień, nagle stanąć do walki i jest się gwiazdą. Nie. Na moim, na moim doświadczeniu 32 lata. 32 lata. Ciężkiej pracy, wyrzeczeń, kontuzji, powrotu do sportu, bo 8 lat miałem przerwy, myślałem, że już wszystko w życiu osiągnąłem, ale jednak... To, że nie spełniłem jeszcze do końca swoich marzeń, spowodowało, że wróciłem do sportu i mogę powiedzieć, że po tym powrocie osiągnąłem jeszcze większe sukcesy niż za moich najlepszych starych czasów. Więc warto walczyć o to. Nie poddawajcie się. Co mogę wam powiedzieć? Sport to jest przepiękna przygoda, ale nie jest to proste. Więc nie jest łatwa droga. Ale przepiękna i życzę wszystkim Dębiczanom i okolicy Dębicy, wszystkim, którzy mnie słuchają, tego, aby tą historię przeżyli. I warto poświęcać siebie, warto trenować, warto postawić na sport. Kolejna sportsmenka obecna na Dębickiej Gali to Jolanta Morawczyńska, znakomita chodziarka, reprezentująca Dębicę, tegoroczna zdobywczyni tytułu najlepszej Lekkoatletki Roku w kategorii Masters podczas Gali Lauru Królowej Sportu Bydgoszcz 2022. Sport to jest piękna przygoda. Nawet może niekoniecznie to jest jakiś wyczyn, coś tam. To jest taki styl życia już później. Człowiek żyje tym, kręci się wokół tego, nie wyobraża sobie życia bez sportu. Wskazane w każdym wieku i na każdym etapie życia. Same plusy. Andrzej Rżany to pięściarz czterokrotny brązowy medalista Mistrzostw Świata, a także brązowy medalista Mistrzostw Europy Juniorów. To po prostu e, wspomnienie tych e, wspaniałych czasów polskiego sportu. Młodzi sportowcy e, dowiadują się tego, co kiedyś było. No i mają jakieś po prostu tak samo tych idoli, którzy tam kiedyś byli, zdobywali medale, olimpijskie medali Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. Mają kontakt na co dzień z nimi. Co by Pan poradził młodym sportowcom, którzy są u progu kariery? Wytrwałości przede wszystkim. Wytrwałość to jest najważniejsze w sporcie. Wśród zaproszonych sportowców nie mogło zabraknąć słynnych biegaczy jak Waldemar Puzio czy Grzegorz Krecki. Jak patrzę w takim grę, że tu jestem takim mistrzem, to tak trochę się nie swoje czuję, bo jestem troszkę tak może bliżej ludzi, ale to też chyba pokazuje, że nie trzeba być mistrzem, żeby coś osiągać, wystarczy spełniać swoje pasje. No. Ostatnio Nowy Jork, kolejny z wielkich sześciu maratonów. E, myślę, że jeszcze tymi został i mam nadzieję, że w przyszłym roku mi się uda pobiec. Mówię, to jest coś, co przełamuje nasze własne słabości i chyba wszystkim tego życzę, a na pewno już w tym pomaga, że tak powiem, e, współpraca z Uzdrowieckiem w Latyszynie. Na gali nie mogło zabraknąć pochodzącej z Podgrodzia Magdaleny Macios, która jest najbardziej utytułowaną zawodniczką w historii polskiego sumo i Xaverego Masiuka. Pływaka, aktualnego rekordzistę Polski na 50 i 100 metrów stylem grzbietowym. Spotkanie miało na celu podziękowanie mistrzom za wkład włożony w promocję gminy Dębica na krajowych, jak i zagranicznych arenach. Każdy z zaproszonych gości otrzymał podziękowania za reprezentowanie gminy Dębica wraz z listem gratulacyjnym.